W tym przeglądzie z Pepco zobaczysz pierwsze sylwestrowe bluzki i świąteczne ubrania. Zapraszam do oglądania. Pierwsza sylwestrowa bluzka jest w kolorze czarnym i kosztuje czterdzieści złotych. Tutaj mamy kolejną bluzeczkę, tak jak widać, i kosztuje trzydzieści złotych. O, tutaj jeszcze jest w kolorze złotym, bardzo fajna, mi się osobiście bardzo podoba i również kosztuje czterdzieści złotych. Tutaj mamy bluzę w panterkę za czterdzieści złotych. Za chwilę pokażę Wam też koszulę. I tutaj jest właśnie ta koszula. Ona kosztuje trzydzieści złotych. Teraz przejdźmy do sportowych ubrań marki Bekin. Taka niebieska bluza właśnie tej marki kosztuje, czekajcie, zaraz Wam pokażę, pięćdziesiąt złotych. Szara sportowa bluzka kosztuje czterdzieści złotych. Zestaw dwóch podkoszulek w kolorze białym i beżowym kosztuje trzydzieści złotych. Tutaj mamy w kolorze brudnego różu już jedną sztukę, a ona kosztuje dziesięć złotych. Teraz mamy sweterek za czterdzieści złotych. A kolejny, zaraz Wam pokażę, ile, czterdzieści złotych. Jeśli doceniasz to, co robię, to podbij ten film, zostaw łapkę w górę, komentarz oraz subskrypcję. Tutaj mamy dżinsy i kosztują one sześćdziesiąt złotych. A teraz bardzo fajna koszulka ze świątecznym kotem i napisem Miaui Catmas za dwadzieścia złotych. Mnie się bardzo podoba. A tutaj jeszcze więcej świątecznych bluzek i ta kosztuje dwadzieścia pięć złotych. Tutaj mamy w kolorze czerwonym z napisami. Ile ona kosztuje? Hmm.
A tu jest z tej samej serii i kosztuje ona czterdzieści złotych. Szary dłuższy sweterek kosztuje sześćdziesiąt złotych. W Pepco są też fajne czarne spodnie za czterdzieści złotych. Jeśli szukacie kapci na święta, to kupicie je za dwadzieścia złotych. A teraz przechodzimy na dział męski. Rękawiczki bez palców kosztują sześć złotych. Tu jest czarna czapka, ale niestety nie znalazłam do niej ceny. Czarne rękawiczki kosztują dwadzieścia złotych. Rękawiczki do smartfonów kosztują dwanaście złotych. Czas na coś świątecznego dla panów i tutaj jest czerwona koszulka z Mikołajami za dwadzieścia złotych. Elegancka koszula męska kosztuje pięćdziesiąt złotych. Tutaj mamy też sweterek. Kosztuje on czterdzieści złotych. Na dziale dziecięcym znajdziemy skarpetki z Psiego Patrolu za piętnaście złotych. Piżamka w reniferki kosztuje dwadzieścia pięć złotych.
Czteropak świątecznych skarpetek kosztuje dziesięć złotych. Są również z Grinchem dwie pary za siedemnaście złotych. Tutaj świąteczna bluzeczka kosztuje dziesięć złotych. O, to mi się bardzo podoba i kosztuje to dwadzieścia pięć złotych. Tu jest też fajny zestaw za trzydzieści złotych. Są też spodenki, które kosztują piętnaście złotych. Złota spódniczka idealnie nada się na święta i kosztuje ona dwadzieścia złotych. Elegancka czerwona sukienka idealnie sprawdzi się na święta i kosztuje ona dwadzieścia pięć złotych. Taka spódniczka z myszką mini kosztuje dwadzieścia pięć złotych. Dziękuję za oglądanie i zapraszam do obejrzenia najnowszego przeglądu z Reserved i Home and You.